Czy kiedykolwiek uratowałeś komuś życie, nie wiedząc, kim naprawdę była ta osoba? Ja tak. I ta decyzja zmieniła wszystko. Nazywam się Anna Kowalska i przez lata wierzyłam, że tamta deszczowa noc w Krakowie była tylko chwilą szczęścia, przypadkiem, miłym nieznajomym, który pojawił się, gdy najbardziej potrzebowałam pomocy. Byłam przemoczona, bez pieniędzy, sama z 10-letnim synem, wdową od 3 lat, walczącą o utrzymanie małej kwiaciarni przy życiu, podczas gdy świat walił się wokół mnie. A potem zatrzymał się czarny Mercedes. Mężczyzna, którego nigdy wcześniej nie widziałam, opuścił szybę i zapytał, czy potrzebujemy podwiezienia. Zawahałam się. Mama zawsze uczyła mnie, żeby nie ufać obcym. Ale spojrzałam na mojego syna drżącego z zimna i wsiadłam do tego samochodu. Ten mężczyzna nazywał się Tomasz Wiśniewski. Bogaty, wpływowy, właściciel sieci hoteli w całej Polsce. Ale było coś w jego oczach. Głęboki smutek, którego nie mogłam zrozumieć. Pomógł nam. Zmienił nasz biznes. Stał się częścią naszej rodziny. A lata później, kiedy umarł na raka, samotny w tej ogromnej willi w górach, mój syn odziedziczył wszystko. Miliony złotych. Fortunę, o którą nigdy nie prosiliśmy. Ale prawdziwa historia na tym się nie kończy. Bo 5 lat później mój syn uratował życie kobiecie w wypadku samochodowym. Nie wiedział, kim ona była. Po prostu zrobił to, co uważał za słuszne. To, co zrobiłby Tomasz. A kiedy odkryłam tożsamość tej kobiety, kiedy zrozumiałam niewidzialną sieć łączącą nas wszystkich, uświadomiłam sobie coś, co do dziś przyprawia mnie o dreszcze. Nic w życiu nie dzieje się przypadkiem. Jeśli jesteś tutaj teraz, słuchając tej historii, może to dlatego, że też w to wierzysz. Że istnieje niewidzialna nić łącząca wszystkie nasze wybory. Zapisz się na ten kanał, jeśli szukasz prawdziwych historii transformacji, o tym, jak małe gesty mogą zmienić całe życia. Bo to, co ci teraz opowiem, sprawi, że zakwestionujesz wszystko, co myślisz, że wiesz o przypadkach. O dobroci. O tym, co naprawdę znaczy uratować komuś życie. Zostań do końca, bo prawda stojąca za tą historią sprawi, że zobaczysz swoje własne życie w zupełnie inny sposób. Więc pozwól, że opowiem ci, jak jedna deszczowa noc w Krakowie zapoczątkowała serię wydarzeń, których nikt nie mógł przewidzieć. I jak lata później odkryłam, że ten mężczyzna, który nas uratował, w rzeczywistości. Nigdy nie zapomnę tamtej burzliwej nocy w Krakowie, kiedy moje życie zmieniło się na zawsze. Nazywam się Anna Kowalska i prowadzę niewielką kwiaciarnię na Kazimierzu.
Mój mąż Piotr zginął 3 lata wcześniej w wypadku samochodowym na drodze do Wieliczki, zostawiając mnie samą z 10-letnim synem Jakubem. Każdego dnia walczyłam o przetrwanie, próbując utrzymać dach nad głową i zapewnić synowi przyszłość, o której marzył jego ojciec. Tego wieczoru niebo nad Krakowem rozdarły błyskawice. Zamykałam kwiaciarnię później niż zwykle, bo właśnie skończyłam przygotowywać bukiety na wesele następnego dnia. Jakub czekał na mnie przy witrynie, przyciskając nos do szyby i obserwując ulewę. Kiedy wyszliśmy, deszcz lał jak z sebre. Nie mieliśmy parasola, autobus, którym zwykle wracaliśmy do naszego małego mieszkania na Podgórzu, właśnie objechał sprzed naszych oczu. Staliśmy pod wiatą przystankową, przemoczeni do suchej nitki. Jakub drżał z zimna, mimo że był maj. Wtedy zatrzymała się przy nas czarna Mercedes klasy S. Szyba opuściła się powoli i zobaczył wysokiego mężczyznę w eleganckim garniturze. Miał może 50 lat, siwe włosy i zmęczone, ale łagodne oczy. Czy mogę państwa gdzieś podwieźć? Zapytał po polsku, choć słyszałam lekki akcent. Nie mogę patrzeć, jak matka z dzieckiem stoi w taką pogodę. Zawahałam się. Mama zawsze mówiła, żeby nie wsiadać do obcych samochodów, ale spojrzałam na drżącego Jakuba i instynkt matki zwyciężył. Wsiedliśmy. Wnętrze samochodu pachniało skórzaną tapicerką i drogimi perfumami. Przedstawił się jako Tomasz Wiśniewski, właściciel sieci hoteli w całej Polsce. Jadąc przez mokre ulice Krakowa, rozmawialiśmy. Powiedziałam mu o kwiaciarni, o tym, jak ciężko jest samej utrzymać interes i wychować dziecko. On słuchał z uwagą, która wydawała się szczera. Kiedy dojechaliśmy pod nasz blok na ulicy Lipowej, chciałam tylko podziękować i wyjść, ale on zapytał o numer telefonu do kwiaciarni. Następnego dnia zadzwonił. Chciałby zamówić kwiaty do wszystkich swoich hoteli. Regularnie, co tydzień. Nie mogłam uwierzyć. To była szansa, o jakiej marzyłam. Podpisaliśmy kontrakt i nagle moja kwiaciarnia zaczęła prosperować. Mogłam zatrudnić 2 pracowników i w końcu przestać martwić się o czynsz. Tomasz przychodził czasem do kwiaciarni. Zawsze miły, zawsze zainteresowany, jak się mamy. Jakub go polubił. Czasem przynosił mu książki o historii Polski, o której mój syn był pasjonatem. Pewnego razu zapytał, czy może zabrać Jakuba na mecz Wisły Kraków. Początkowo się wahałam, ale zobaczyłam radość w oczach syna i zgodziłam się. Stali się przyjaciółmi. Tomasz nigdy nie próbował zastąpić Piotra, ale był obecny, pomocny, dobry. Lata minęły.
Jakub skończył liceum i dostał się na medycynę na Uniwersytecie Jagiellońskim. Byłam z niego taka dumna. Kwiaciarnia rozrosła się do 3 lokalizacji w Krakowie. Wszystko to było możliwe dzięki tamtemu deszczowemu wieczorowi. Tomasz stał się częścią naszego życia, kimś w rodzaju stryjka dla Jakuba. Ale pewnego dnia wszystko się posypało. Było to w grudniu, na 2 tygodnie przed Wigilią. Siedziałam w kwiaciarni na Starym Mieście, przygotowując strojki świąteczne, kiedy Tomasz wszedł do środka. Wyglądał okropnie. Twarz miał szarą, oczy przekrwione. Usiadł ciężko na krześle obok Lejgi. Anno, muszę ci coś powiedzieć, zaczął. Jego głos drżał. Jestem chory. Rak trzustki. 4. stopień. Lekarze dają mi może pół roku. Świat stanął w miejscu. Czułam, jak łzy napływają mi do oczu. Ten człowiek, który uratował nas tamtej nocy, który był dla nas jak rodzina, umierał. Następne tygodnie były jak koszmar. Tomasz szybko słabł. Zamknął wszystkie swoje hotele, przekazując zarządzanie swojemu partnerowi biznesowemu. Okazało się, że nie miał rodziny. Żona odeszła lata temu, dzieci nigdy nie mieli. Byliśmy dla niego wszystkim. Jakub zaczął jeździć do jego willi w Kościeliskach w Tatrach każdego weekendu. Jako student medycyny pomagał mu, ile mógł. Pewnego zimowego wieczoru Tomasz poprosił mnie, żebym przyjechała. Był sam w tej wielkiej willi otoczonej ośnieżonymi szczytami. Kiedy przyjechałam, siedział w fotelu przy kominku, owinięty kocem. Wyglądał jak cień człowieka, którego znałam. Podał mi kopertę. To dla Jakuba, powiedział słabym głosem. Na studia, na przyszłość. Wiedziałam, że mi odmówisz, jeśli zaproponuję wcześniej, więc proszę, przyjmij to teraz. Nie mogłam powstrzymać łez. Powiedziałam mu, jak wiele dla nas znaczy, jak zmienił nasze życie. Uśmiechnął się zmęczonym uśmiechem. To ja powinienem dziękować, Anno. Daliście mi coś, czego nigdy nie miałem. Rodzinę. Cel. Czułem się samotny przez całe życie, budując imperium, które tak naprawdę nikomu nie było potrzebne. A potem zobaczyłem was tamtej deszczowej nocy i wiedziałem, że to los. Umarł tydzień później, spokojnie, we śnie. Jakub był przy nim. Na pogrzebie na cmentarzu Rakowickim w Krakowie było zadziwiająco mało ludzi. Kilku partnerów biznesowych, adwokat, my. Ten człowiek, który miał wszystko, odszedł prawie sam. Testament był prosty.
Wszystko zostawił Jakubowi. Wille w górach, akcje w hotelach, konta bankowe. Mój 20-letni syn odziedziczył fortunę wartą miliony złotych. Jakub płakał, czytając list, który Tomasz zostawił dla niego. Pisał w nim, że Jakub był synem, którego nigdy nie miał, że jest dumny z człowieka, którym się stał. Prosił tylko o jedno, żeby Jakub został lekarzem i pomagał ludziom. Że pieniądze to tylko narzędzie do czynienia dobra. Życie toczyło się dalej. Jakub kontynuował studia. Oddał zarządzanie hotelami profesjonalistom, ale wprowadził programy pomocowe dla potrzebujących rodzin. Bezpłatne noclegi dla rodziców dzieci hospitalizowanych, stypendia dla sierot. Chciał honorować pamięć Tomasza. Ja prowadziłam swoje kwiaciarnie, żyjąc skromnie, mimo że teraz mogłabym mieć wszystko. Minęło 5 lat. Jakub był już na 5. roku medycyny, specjalizował się w chirurgii. Stał się poważnym, odpowiedzialnym mężczyzną. Któregoś majowego wieczoru wracał ze szpitala późno. Jechał swoim skromnym Fiatem przez Nową Hutę, kiedy zobaczył wypadek. Dwa samochody, poważne zderzenie. Zatrzymał się natychmiast. W jednym z samochodów siedział mężczyzna w średnim wieku, przytomny, ale ranny. W drugim, czarnym BMW, była młoda kobieta. Nieprzytomna, z krwawiącą raną głowy. Jakub wszedł w tryb medyczny. Zadzwonił po karetkę, ale wiedział, że każda sekunda się liczy. Kobieta traciła dużo krwi. Ostrożnie wyciągnął ją z wraku. Miała puls, ale słaby. Zaczął pierwszą pomoc, tamując krwawienie, używając swojej koszuli. Mężczyzna z drugiego samochodu krzyczał coś przez telefon po angielsku. Ambulans przyjechał po 12 minutach, które wydawały się wiecznością. Jakub jechał z nimi do szpitala, nie chcąc zostawić pacjentki. W szpitalu okazało się, że kobieta miała poważny uraz głowy i wewnętrzne krwawienie. Natychmiast zabrano ją na operację. Jakub czekał na korytarzu razem z mężczyzną z drugiego samochodu, któremu opatrzono lekkie rany. Przedstawił się jako David Morrison, Brytyjczyk pracujący w Krakowie. Dzięki temu młodemu człowiekowi być może przeżyje, powiedział lekarz prowadzący po operacji. Gdyby nie szybka reakcja i prawidłowe tamowanie krwawienia, wykrwawiłaby się, zanim przyjechałaby karetka. Jakub poczuł ulgę. Zapytał o stan kobiety. Stabilny, ale poważny. Będzie potrzebowała transfuzji i długiej rekonwalescencji. Następnego dnia Jakub wrócił do szpitala sprawdzić, jak się czuje. Kobieta była przytomna. Miała może 35 lat, ciemne włosy i mimo siniaków i bandaży, było widać, że jest piękna. Przedstawiła się jako Sarah Morrison.
Była żoną Dawida. Dziękuję, że uratowałeś mi życie, powiedziała słabym głosem. David powiedział mi, co zrobiłeś. Jesteś aniołem. Jakub zaczerwienił się. Powiedział, że tylko zrobił to, co powinien, że jest studentem medycyny i to jego obowiązek. Ale Sara nalegała. Chciała się odwdzięczyć. W następnych tygodniach Jakub często odwiedzał Sara w szpitalu. Rozmawiali o wszystkim. Okazało się, że David Morrison to prezes wielkiej międzynarodowej korporacji technologicznej. Przyjechali do Polski, bo firma otwierała Centrum Rozwoju w Krakowie. Sara była architektką, marzyła o projektowaniu zrównoważonych budynków. Kiedy Sara w końcu opuściła szpital, zaprosiła Jakuba i mnie na kolację w ich apartamencie w hotelu Stary. Zgodziłam się, ciekawa, kim są ci ludzie, których syn uratował. To był elegancki wieczór. David okazał się niezwykle inteligentnym i ciepłym człowiekiem. Rozmawialiśmy o Polsce, o różnicach kulturowych, o życiu. Pod koniec wieczoru David powiedział coś, co mnie zaskoczyło. Jakubie, chciałbym ci zaproponować coś. Nasza firma tworzy fundusz stypendialny dla uzdolnionych studentów medycyny. Chcielibyśmy, żebyś był pierwszym stypendystą. Pokryjemy wszystkie koszty studiów, a po skończeniu medycyny, jeśli zechcesz, pomożemy ci otworzyć własną praktykę lub klinikę. Jakub był wstrząśnięty. Powiedział, że nie może przyjąć, że przecież nie potrzebuje pieniędzy po dziedzictwie po Tomaszu. Ale David uśmiechnął się. To nie chodzi o pieniądze, Jakubie. To chodzi o uznanie twojego charakteru, twojej dobroci. Uratowałeś życie mojej żonie, nie myśląc o nagrodzie. Takich ludzi świat potrzebuje jako lekarzy. Jakub spojrzał na mnie, szukając rady. Powiedziałam mu, że to jego decyzja, ale że Tomasz byłby dumny, widząc, jak inni doceniają jego dobroć. W końcu Jakub zgodził się, pod warunkiem, że będzie mógł użyć części funduszy na pomoc innym studentom medycyny z trudnych rodzin. David roześmiał się i zgodził się natychmiast. Życie znowu nabrało nowego wymiaru. Jakub skończył studia z wyróżnieniem. Otrzymał pracę w prestiżowym szpitalu imienia Jana Pawła II w Krakowie jako chirurg. Ale nie zapomniał o swojej obietnicy. Razem z Fundacją Morrisonów stworzył program stypendialny dla dzieci z ubogich rodzin, które chciały studiować medycynę. Pewnego dnia, było to już rok po zakończeniu studiów przez Jakuba, dostałam telefon ze szpitala. Jakub był w pracy, operował pacjenta. Poproszono mnie, żebym przyjechała.
To pilne. Serce zamarło mi w piersi. Myślałam, że coś złego się stało. Przyjechałam tak szybko, jak mogłam. Ale to nie było nic złego. W sali konferencyjnej czekał dyrektor szpitala, Jakub i jeszcze jedna osoba, której nie rozpoznałam od razu. Starsza kobieta, może 70-letnia, elegancko ubrana. Patrzyła na mnie intensywnie, jakby próbowała sobie coś przypomnieć. Pani Anno Kowalska, zaczął dyrektor. Ta pani przyjechała z Warszawy specjalnie, żeby panią zobaczyć. To pani Maria Wiśniewska. Serce zabiło mi mocniej. Wiśniewska. To było nazwisko Tomasza. Ale mówił, że nie ma rodziny. Kobieta wstała i podeszła do mnie. Łzy płynęły jej po policzkach. Anno, powiedziała. Jestem siostrą Tomasza. Nie rozmawialiśmy przez 20 lat. Pokłóciliśmy się o pieniądze, o rodzinny majątek po rodzicach. Byłam zazdrosna, głupia. Kiedy się dowiedziałam, że jest chory, było już za późno. Umarł, zanim zdążyłam do niego przyjechać. Usiadłam ciężko. Nie wiedziałam, co powiedzieć. Maria kontynuowała. Po jego śmierci adwokat dał mi list. Napisał go przed śmiercią, ale poprosił, żeby mi go przekazać dopiero po 5 latach. Chciał, żebym miała czas przemyśleć swoje życie. Podała mi kopertę. Rozpoznałam pismo Tomasza. Czytałam przez łzy. Tomasz pisał o tym, jak bardzo cierpiał przez zerwanie kontaktu z siostrą. Ale pisał też o tym, jak poznanie mnie i Jakuba dało mu radość i cel w ostatnich latach życia. Prosił Marię, żeby nas odnalazła, żeby poznała ludzi, którzy sprawili, że jego ostatnie lata były szczęśliwe. Żeby zobaczyła, co znaczy prawdziwa rodzina, którą buduje się nie na krwi, ale na miłości i dobroci. Maria płakała teraz otwarcie. Spędziłam te 5 lat na terapii, na próbie zrozumienia, kim byłam i kim chcę być. Tomasz dał mi tę szansę nawet po śmierci. I teraz jestem tutaj, żeby was poznać. Żeby zobaczyć rodzinę mojego brata. Objęłam ją. W tym momencie poczułam, że Tomasz wciąż jest z nami, wciąż prowadzi nas wszystkich. Dni zamieniły się w tygodnie, tygodnie w miesiące. Maria stała się częścią naszego życia. Przeniosła się z Warszawy do Krakowa, żeby być blisko nas. Opowiadała historię o Tomaszu z dzieciństwa, o ich rodzicach, o czasach, kiedy byli nierozłączni. Jakub słuchał z zachwytem, poznając historię człowieka, który tak wiele dla niego znaczył. Pewnego dnia Maria zaproponowała coś niezwykłego. Chciała stworzyć fundację imienia Tomasza Wiśniewskiego.
Fundację, która pomagałaby samotnym matkom i ich dzieciom. Dała mi całą swoją część spadku po rodzicach, kilka milionów złotych. Powiedziała, że to jedyny sposób, żeby naprawić błędy przeszłości. Razem stworzyłyśmy fundację. Jakub był członkiem zarządu. Pomagaliśmy setkom rodzin każdego roku. Dawaliśmy stypendia, pokrywaliśmy koszty edukacji, pomagaliśmy matkom założyć własne firmy. Wszystko to w imię człowieka, który tamtej deszczowej nocy zatrzymał się, żeby pomóc obcym ludziom. Jakub poznał dziewczynę, Karolinę, młodą lekarkę pediatrę. Wzięli ślub w kościele mariackim w Krakowie. To było piękne wydarzenie. Maria była jak babcia dla nich. Sara i David Morrisonowie przylecieli specjalnie z Londynu. Byliśmy rodziną, dziwną, poskładaną z przypadków i losowych spotkań, ale prawdziwą. Któregoś wieczoru, kilka lat później, siedziałam z Marią w willi w Kościeliskach, tej samej, gdzie Tomasz spędził ostatnie dni. Jakub przekształcił ją w dom wypoczynkowy dla rodzin z fundacji. Patrzyłyśmy na Tatry i zachód słońca malował niebo na pomarańczowo i różowo. Czy myślisz, że Tomasz by się cieszył? Zapytała Maria. Patrząc na wszystko, co stworzyliście w jego imię. Uśmiechnęłam się. Wiem, żeby się cieszył. Ale myślę, że najbardziej cieszyłby się widząc nas tutaj razem. Rodzinę, której zawsze chciał. Tamtej nocy, w deszczu, kiedy obcy mężczyzna zatrzymał się, żeby pomóc, żadne z nas nie wiedziało, jaką podróż rozpoczynamy. Czasem myślę o wszystkich drobnych decyzjach, które doprowadziły nas do tego momentu. Co by było, gdyby Tomasz tamtego wieczoru jechał inną drogą? Gdyby nie zatrzymał się. Gdybym odmówiła. Ale zatrzymał się. I to zmieniło wszystko. Nie tylko dla mnie i Jakuba, ale dla setek rodzin, które pomogła nasza fundacja. Dla Marii, która znalazła przebaczenie i cel. Dla Sara, której życie uratował mój syn, nauczony dobroci przez Tomasza. Wszystko było połączone, jakby niewidzialną nicią łącząca losy wszystkich ludzi. Minęło 10 lat od tamtego dnia, kiedy Maria Wiśniewska odnalazła nas w Krakowie. 10 lat, które przyniosły więcej zmian, niż mogłabym sobie kiedykolwiek wyobrazić. Siedzę teraz w ogrodzie naszej fundacji, obserwując dzieci bawiące się na placu zabaw, który Jakub zaprojektował specjalnie dla rodzin, które tu przyjeżdżają. Słońce świeci łagodnie, a zapach kwiatów przypomina mi moją pierwszą małą kwiaciarnię na Kazimierzu, tę, którą ledwo utrzymywałam przy życiu tamtej deszczowej nocy.
Jakub ma teraz 35 lat. Jest uznanym chirurgiem, kierownikiem oddziału w szpitalu imienia Jana Pawła II. Ma dwójkę dzieci z Karoliną, córkę Zofię, która ma 8 lat, i syna Tomasza, który ma 5. Nazwali go na cześć człowieka, który zmienił nasze życie. Mały Tomasz ma te same łagodne oczy co jego imiennik, tę samą ciekawość świata i wrażliwość na krzywdę innych. Karolina jest wspaniałą matką i pediatrą. Razem z Jakubem pracują nad projektem mobilnych klinik medycznych dla oddalonych wsi w Beskidach i Tatrach. To kolejny wymiar działalności fundacji – nieść pomoc tam, gdzie system opieki zdrowotnej nie dociera. Czasem patrzę na mojego syna i nie mogę uwierzyć, jak bardzo wyrósł. Ten mały chłopiec, który drżał z zimna pod wiatą przystankową, teraz ratuje życie ludzi każdego dnia. Maria Wiśniewska ma już 80 lat, ale jest pełna energii. Przeniosła się na stałe do Krakowa i mieszka w niewielkim mieszkaniu niedaleko Planty. Spędza większość czasu w fundacji, czytając dzieciom książki, ucząc je historii Polski, opowiadając o swoim bracie Tomaszu. Stała się babcią dla dziesiątek dzieci, które przeszły przez nasze programy. Jej przemiana z zgorzkniałej, samotnej kobiety w kochającą, zaangażowaną wolontariuszkę była jedną z najpiękniejszych rzeczy, jakie widziałam. Pewnego dnia Maria powiedziała mi coś, co zapadło mi głęboko w serce. Anno, przez 20 lat żyłam w goryczy i żalu. Myślałam, że straciłam wszystko przez swoją dumę. Ale teraz rozumiem, że Tomasz dał mi największy dar, szansę na odkupienie. Nie przez pieniądze, ale przez miłość. Płakałyśmy wtedy razem, trzymając się za ręce w tej samej willi w Kościeliskach, gdzie Tomasz spędził ostatnie dni. Sara i David Morrisonowie stali się naszymi najbliższymi przyjaciółmi. Co roku przyjeżdżają do Polski na miesiąc. David rozwinął swoje centrum technologiczne w Krakowie do ponad 1000 pracowników. Sara zaprojektowała dla naszej fundacji ekologiczny kompleks budynków, dom dla matek w kryzysie, centrum edukacyjne dla dzieci, warsztaty zawodowe. Wszystko zbudowane z naturalnych materiałów, z panelami słonecznymi i systemami zbierania deszczówki. Kiedy pytam Sara, dlaczego tak bardzo się zaangażowali, zawsze odpowiada to samo. Jakub dał mi drugie życie, Anno. Wszystko, co robię po tym dniu, to bonus. Prezent, którego nie zasłużyłam. Jak mogę nie dzielić się tym z innymi? Ich córka, Elizabeth, studiuje teraz medycynę w Warszawie. Chce być jak Jakub, jej bohater, człowiek, który uratował jej matkę. Fundacja imienia Tomasza Wiśniewskiego pomogła do tej pory ponad 2000 rodzin. Dajemy stypendia, pokrywamy koszty edukacji, pomagamy matkom znaleźć pracę lub założyć własne firmy.
Mamy program mieszkaniowy, który pomógł setkom rodzin znaleźć bezpieczny dom. Współpracujemy z psychologami, prawnikami, doradcami zawodowymi. Każda historia jest inna, każda rodzina ma swoje wyzwania. Ale wszystkie łączy jedno – potrzeba nadziei. Pamiętam Joannę, młodą matkę z Nowej Huty, która przyszła do nas 5 lat temu. Miała 3-letnią córkę i żadnych perspektyw. Mąż ją zostawił, rodzina się od niej odwróciła. Spała z dzieckiem w samochodzie. Fundacja dała jej mieszkanie, pomogła znaleźć pracę w kwiaciarni, tak, jednej z moich kwiaciarni. Dzisiaj Joanna jest kierowniczką sklepu, ma własne mieszkanie i niedawno skończyła studia licencjackie z zarządzania. Jej córka Maja chodzi do dobrej szkoły i marzy o zostaniu weterynarzem. Albo Krzysztof, ojciec samotnie wychowujący dwóch synów po tym, jak jego żona zginęła w wypadku. Był elektrykiem bez stałej pracy, zadłużony, na skraju załamania. Fundacja pomogła mu spłacić długi, znaleźć stabilną pracę i pokryła koszty terapii dla chłopców, którzy cierpieli po stracie matki. Teraz jego starszy syn studiuje inżynierię elektryczną na Politechnice Krakowskiej, a młodszy jest w liceum. Krzysztof jest jednym z naszych najbardziej zaangażowanych wolontariuszy, pomaga innym ojcom w podobnej sytuacji. Te historie mnożą się. Każda jest dowodem na to, że pomoc w odpowiednim momencie może zmienić trajektorię całego życia. Że nikt nie jest stracony, że zawsze jest nadzieja. To była wizja Tomasza. Nie dawać ludziom ryby, ale uczyć ich łowić. Ale też dawać im wędkę, jeśli jej nie mają. I być obok, kiedy uczą się jej używać. Kilka miesięcy temu wydarzyło się coś niezwykłego. Dostałam telefon z Zakopanego. Kobieta, która się przedstawiła jako Magdalena Nowak, powiedziała, że musi ze mną pilnie porozmawiać. Kiedy przyjechała do fundacji, rozpoznałam ją natychmiast, choć minęło ponad 15 lat. To była siostra Piotra, mojego zmarłego męża. Nie rozmawiałyśmy od pogrzebu. Pokłóciłyśmy się wtedy o coś głupiego, o pieniądze, o spadek. Typowa rodzinna drama, która niszczy relacje. Magdalena płakała. Przeprosiła za wszystko. Powiedziała, że przez lata żyła w żalu, że czytała o naszej fundacji w gazetach, że widziała wywiady z Jakubem w telewizji. Jej własny syn, Michał, miał problemy z narkotykami. Trafiła na dno. Zdesperowana, przyszła prosić o pomoc. Nie dla siebie, dla niego. Wiem, że Tomasz Wiśniewski gdzieś tam patrzy na nas i się uśmiecha. Że widzi, co wyrósł z tamtej deszczowej nocy.
Że jego samotność, jego ból znalazł w końcu cel i sens. Że jego życie, które wydawało mu się puste mimo bogactwa, było pełne znaczenia właśnie przez te ostatnie rozdziały, które spędził z nami. A ja, Anna Kowalska, zwykła kobieta z kwiaciarni, nauczyłam się najważniejszej rzeczy. Że dobro wraca. Może nie od razu, może nie w sposób, którego oczekujemy. Ale wraca. Zawsze. I że nasze czyny, nawet te małe, tworzą fale, które mogą zmienić świat. Wystarczy się zatrzymać, kiedy ktoś potrzebuje pomocy. Wystarczy wsadzić przemoczoną kobietę i dziecko do samochodu w deszczową noc. Wystarczy być człowiekiem dla innych ludzi. To jest historia o nas wszystkich. O tym, że wszyscy jesteśmy połączeni. Że niczego nie robimy tylko dla siebie. Że każdy gest ma znaczenie. I że miłość, prawdziwa miłość do ludzi, jest jedyną rzeczą, która naprawdę zostaje po nas, kiedy odchodzimy. Tomasz odszedł. Ale jego miłość trwa. W fundacji. W tysiącach uratowanych rodzin. W Jakubie, który ratuje życia. W małym Tomaszu, który nosi jego imię. W każdym geście dobroci, który przekazujemy dalej. I to jest największe dziedzictwo, jakie ktokolwiek może zostawić.